Nazywam się Marcin Cebula, jestem z firmy Life Trainers. Jesteście tu Państwa, bo ja jestem tutaj do Państwa, żeby zachęcić do projektu Akademia Zdrowego Sportowca. Jest to skierowany projekt do rodziców, dzieciaków, no i oczywiście sportowców w różnym wieku. Na czym polega przede wszystkim projekt, po co on jest? Został wymyślony tak naprawdę po wojażach gdzieś tam za zachodnią granicą. Widzimy, jak w szkółkach to funkcjonuje, jak działa, więc tam od 20-30 lat dietetyka sportowa jest całkiem normalna, normalnością. W Polsce raczkuje. Takie proste pytanie, jest tu chyba parę dyscyplin sportu. Kto na co dzień ma jakąś sprecyzowaną dietę dzisiaj? Ręka do góry. Kto się wstydzi może, nie? Bo to tak zawsze jest. <laughs> Tak to zawsze wygląda. W szatni, w pierwszych ligach, w drugich. Jak zadaję to samo pytanie, to możecie mi Państwo wierzyć, jest dosłownie to samo. Nie? Na zachodzie jest to normalnością, że dzisiaj każdy musi gdzieś tam się pilnować i tylko w ten sposób możemy osiągać te najwyższe cele. Projekt. Sam projekt skierowany dla rodziców. Stricte chcemy pokazać, jak można prowadzić dziecko holistycznie od samego początku, czyli od badań, zobaczenia, co siedzi w organizmie dzieciaka, sportowca, no oczywiście dorosłego również, i jak można dopasować pewne rzeczy, żeby ten organizm funkcjonował bardzo dobrze. Tutaj, przepraszam, że tak będę chodzić, ale pilot gdzieś się zagubił. Taki pierwszy temat, który jest tutaj w naszym projekcie, jest to zdrowa rodzina, motorem do sukcesu aktywnego dziecka. Tak naprawdę spektrum jest tak szerokie, jeśli chodzi o dietetykę, ale nie chcę tu Państwa zarzucić od razu pełnym profesjonalizmem, bo to nie o to chodzi. Skupmy się na początku tylko na tym, żeby zbilansować, żeby zapytać Państwa, czy macie wiedzę i świadomość, jak można to robić bardzo prosto, a zarazem, żeby to było bardzo skuteczne. Na początek taki króciutki filmik. Proszę sobie zobaczyć.
Czy to jest prawda? Zgadzacie się z tym Państwo? Pomóżcie mi trochę, żebym widział, że jesteście troszeczkę aktywni. Czy zgadzacie się z tym, co tutaj było? Dziękuję za kiwnięcie głową, rozumiem, że tak. Tu jest hardcore, nie? To jest ogólnoświatowa akcja, nie wiem, czy ktoś widział, czy nie, ale warto się z tym też zapoznać. Ale wszystko, co tak naprawdę robimy, wszystko to, co pokazujemy dziecku, i to nie chodzi tylko o jakieś tam straszne rzeczy, ale nawet o nawyki żywieniowe, o proste rzeczy, które chcemy gdzieś tam pokazać. Wymagamy od dzieciaków, a zarazem sami pewnych rzeczy nie robimy. No i dziwimy się później, że dziecko nie chce na przykład czegoś jeść. Lecimy sobie dalej. Dajmy dzieciu przykład. No, dajmy zawsze przykład. Czy jak ścielimy łóżko albo go nie ścielimy, a wymagamy od dzieciaków, żeby to robiły, więc zawsze jest jakiś sprzeciw. Tak samo w szkółkach. Zaczynamy rozmawiać o dietetyce, to największym problemem staje się to, że trzeba coś zmienić. Trzeba zmienić jakiś nawyk, trzeba zmienić coś, co nam naprawdę przeszkadza i zawsze musimy zejść z pozycji mistrza do pozycji nauczyciela. Więc tutaj jest zawsze problem. I teraz tak, statystycznie zrobili badania w Polsce i 80% ludzi powiedziało, że się zdrowo odżywia. No i teraz jakbym zadał tutaj Państwu pytanie, czy Państwo się zdrowo odżywiacie? Nic nie słyszę, troszeczkę głośniej. Chyba. No właśnie to tak jest. Teraz pójdźmy dalej. 80% mówi, że się zdrowo odżywia, a w tym 21% Polaków nie je śniadań. To już jest takie ciekawe. Później 5% je warzywa kilka razy dziennie tylko. 73% je mięso, ale w postaci zazwyczaj czego? Dziękuję bardzo, smażonego kotleta. No i 9% ludzi w Polsce je 5 posiłków dziennie. I to też jest zastanawiające. Ale wróćmy na górę. 80% ludzi twierdzi, że się dobrze odżywia. Więc tutaj coś już się nam nie zgadza. Takich 10 solidnych zasad, jak zadbać o tego dzieciaka, jak zrobić, żeby ten bilans energetyczny był naprawdę dobry. Pierwsza zasada to jest woda. Czy Państwo orientujecie się, ile dziecko wypija u Was wody w ciągu całego dnia? Wie ktoś? Liczy to ktoś w jakikolwiek sposób? No, ciężko, nie? I teraz wodę, ale czy to jest woda, czy to są soki, czy to są smakowe jakieś wody? Co najczęściej dzieci piją? Woda. Tam słyszałem gdzieś kola, tam gdzieś słyszałem sok. Proszę? Orężana. Prosiłem, żeby podejść troszeczkę bliżej, bo nie słyszę tutaj Państwa, ale damy sobie radę. No i teraz lecimy, jak to z tą wodą jest. 25% rodziców nie wie, ile w ciągu dnia pije tak naprawdę dziecko, co jest bardzo ważne. 27% pije od 1 do 4 szklanek dziennie, czyli litr wody. I teraz jak mamy aktywnego dzieciaka, który gra w piłkę nożną, no to tak naprawdę czy któryś z rodziców mniej więcej wie, ile powinno pić takie dziecko, ale wody, tylko i wyłącznie wody. 2 litry, super. Czy ktoś... Chłopacy, ile pijecie tak naprawdę? Nie będziemy pytać rodziców? Ile? Okej. Samej wody? Czystej? Czy jakiejś smakowej zdarza się? No właśnie. I tutaj zaczyna się problem. Nie mówimy o czystej wodzie, nie mówimy o wodzie smakowej, bo woda smakowa, zaraz tutaj dojdziemy dalej, zawiera pewne rzeczy, których raczej nie powinniście pić. 43% rodziców uważa, że rozwój prawidłowego dziecka, żeby go napoić, to muszą być to soki. Oczywiście soki 100%, wszystkie takie, które są w kartonikach. Czy któryś z rodziców czyta etykiety z tyłu? Ktoś kupuje soki 100% z kartoników? Czasami. <laughs> Więc zawsze warto poczytać etykiety, bo z tyłu zazwyczaj pisze, że to jest 100%, ale z soku zagęszczonego. A już wiemy, że sok zagęszczony jest oczywiście robiony na bazie cukru, bo inaczej by było to bardzo nieopłacalne. Więc jest to już jakiś problem. Czy ktoś zna taki napój jak Kubuś? Pijecie go?
No i teraz taka ciekawostka, nie? Sprawdźmy go. Dla Państwa żeśmy go prześledzili, żeby pokazać, jak on w środku wygląda i rzeczywiście, czy on jest taki zdrowy, więc sprawdźmy. Na etykiecie pisze, że w nim są tak: witamina A, witamina C, E, bez konserwantów i bez barwników. Czyli na pierwszy rzut oka rewelacja. Napój z marchwi, lecimy dalej. 10% sok marchwiowy z zagęszczonego soku, cukier, soki z zagęszczonych soków. Nie mówię 5% jabłka, truskawki 4, 1% czegoś tam. I teraz proszę zobaczyć. To jest 0,4 butelka. W środku znajduje się, uwaga, 7,5 łyżeczki cukru. Czy ktoś o tym wiedział? Wyobrażacie sobie? 0,4, 7,5 łyżki cukru. Co się dzieje w organizmie? Nawet jeśli jest tam coś z grupy jakichś witamin, to ten cukier to totalnie zabija. Wątroba, wszystko musi zacząć tak działać, żeby to wszystko po prostu zniwelować, co się znajduje. I teraz to nie nawadnia naszych dzieci, nie ma takiej opcji. Jeśli on wypija tylko w ciągu dnia coś takiego, no to jego organizm nie funkcjonuje dobrze. Zatrzymuje się, jest osłabiony, jest apatyczny, nie ma na nic siły, więc warto się nad tym zastanowić, co pije nasze dziecko. Prześledziliśmy dla Państwa jeszcze takie ciekawostki jak Biedronka i Lidl, bo tak w sumie najczęściej gdzieś tam korzystamy. Czy Państwo korzystacie z tych napojów? Czyli wody smakowe Polaris i Saguaro. Korzystacie Państwo? Super. To lecimy dalej. To, co na czerwono, już nie będę tutaj Państwa zanudzać, jakie to są składy, ale chodzi o sam fakt, te czerwone to tak naprawdę dziecko w ogóle i my nie powinniśmy spożywać, bo to jest sama chemia, która nas po prostu osłabia i niszczy gdzieś od środka. Jak i w Lidlu, tak i w Biedronce. Ustronianka jest po prostu szczyt szczytów, tam praktycznie wszystko jest na czerwono. Więc jest bardzo niebezpieczne, jeśli chodzi o organizm dziecka, bo nas nie nawadnia. Zamiennik. Jak to zrobić? Dzieciaki, woda, rodzice, owoce, nakroimy sobie, czy do butelki, wycisnąć. Macie tak samo wody smakowe, jak właśnie w tych butelkach. Ale macie bez żadnych konserwantów, bez żadnej chemii, kompletnie nic. Czy to jest takie trudne do zrobienia? Jak Państwo myślicie?
Myślę, że to jest fajna rzecz. Mało tego, że dzieciaki też mają dużo przyjemności korzystania z takich rzeczy do bidonu czy do butelki i mają już gotowy napój. No, wybór jest prosty. Albo te wody, albo woda pomarańczowa. Na zielono jest tylko to, co sobie sami Państwo tam wrzucicie. Więc fajna rzecz, jeśli chodzi o zmienienie pewnego już nawyku, który naprawdę mamy. Czy dzieciaki pijecie Coca-Colę? Czasem. Z przodu słyszę, że dużo. Czy Coca-Cola? Co powoduje Coca-Cola? To tak samo. Sam cukier, który jest na kofeinie, więc tutaj z automatu niby pobudza dziecko. No nie do końca. Kofeina powoduje bardzo dużo stresu, więc tutaj też jest to bardzo trudne. Czy wiecie Państwo, co to jest napój izotoniczny? Pije ktoś izotoniki?
Czasami.
Czas Oshee, Powerade, nie? To są wszystkie te fajne, kolorowe rzeczy, dużo barwników, fajnie wyglądają. Widzieliście na pewno na butelkach z Oshee takie znaczki z Realu Madryt i twarze z Realu Madryt, zgadza się? Są. A widzieliście kiedyś, żeby zawodnik z Realu Madryt pił Oshee?
Nie.
Zastanawiam.
Czasami piją.
Isostar piją?
Tak.
Super.
Na meczach z piłki ręcznej.
Bo akurat Isostar jest naturalnym gdzieś tam składnikiem, który już jest od dawna jako izotonik, ale mówimy tutaj o właśnie Oshee czy o Powerade'zie. Ciężko zauważyć, żeby jakiś zawodnik profesjonalny gdzieś tam podpijał takie rzeczy, prawda? Bardzo zastanawiające. No znowu, sama chemia, nic kompletnie tam nie ma. Osłabia organizm, dzieciak znowu dostaje taką dawkę świństw, że organizm zaczyna funkcjonować, metabolizm zaczyna zwalniać. Jak zrobić naturalny izotonik? To też jest tak proste, wystarczy zwykła czysta woda, pół łyżeczki soli himalajskiej lub morskiej, do tego dorzucacie sobie do smaku, żeby nie była mdła, dwie łyżeczki miodu, do tego miętę czy jakąś bazylię, obojętnie, tam możecie wrzucać co chcecie, owoce i macie już naturalny izotonik. Czy łatwo takie coś zrobić? Bardzo prosto. Jak się rano to zrobi do jednej całej butelki, to dziecko może popijać cały dzień. Nie musicie